Dobra. O! o. E, jak się nazywasz?
Lorenzo, a ty?
Ja wieczny.
Hej, jedziemy teraz do kopalni. Ja jestem już bardzo starym pracownikiem.
I co ta...
Pracuję tu pięć lat. E, ja się lepiej będę trzymał, bo możliwe, że się ona załamie i...
Dobra. O nie! Nie! A, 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 a. Co jest? A, co?
O kurde, cicho, cicho,
Co, co się stało? O.
To jest stara baza wojskowa, ja w niej pracowałem kiedyś.
Tu są kamery. Co jest? Co jest?
Musimy, musimy pod nimi przejść. To jest stara baza wojskowa, ja tu pracowałem kiedyś.
O, widzę, idą. Gdzie oni idą?
Do hangaru. Chyba, nie wiem. Zawsze, zawsze szli do hangaru i potem z zbrojowni na chwilę. Więc chyba robią tak samo. Trochę do laboratorium. Dobra, musimy sprawdzić tam, gdzie jesteśmy. Tak, jesteśmy w tej, w tym wojsku podziemnym. To jest laboratorium, to jest, to są przemowy prezydenckie.
A. A co to są za części tutaj? Nie wiedziałem.
To są części, właśnie nie wiem sam.
A dobra.
Tam jest, ma, tu, tu jest magazyn, tu jest hangar, tu jest zbrojownia, a tam, a tam na samym końcu korytarza pokazuje, że jest wyjście.
Mam pytanie. Co się stanie, gdy się dotknie to?
Spali się.
Oho nie. Ja nie chcę się palić.
No właśnie. Dobra, chodź, musimy iść.
To są przemowy prezydenckie.
Czekaj, chodzimy do magazynu. Kurde, szybko!
No.
Widzą cię.
Dobra. Ej, to... Dobra, przywołaj ich do siebie. No, pamiętasz.
Dobra, mam plan. Ja ich wezmę na siebie do laboratorium, a ty biegnij do zbrojowni.
No, jaki? Ok, dobra, no.
Dobra? Dobra. Halo? Tutaj jestem. Halo? Dobra, atakują mnie.
O ludzie!
O nie. Co się tam dzieje? O dobra, biegną. Czyli biegną cały czas.
Dobra.
Czyli tam...
Halo, Króliku?
No.
Gadam do ciebie przez radio.
No na razie...
Działa.
No na... Ej, zauważył mnie!
Teraz teraz się będę biec.
Za... Wszedł... Ej, biegną do mnie wszyscy!
Do mnie, do, dobra, do mnie tu biegła wielko.
Biegnę do zbrojowni.
Do mnie chodźcie. Pobiegłeś?
Biegnę do zbrojowni.
Dobra, biegnij. Ja ich tutaj odciągam.
Dobra, w zbrojowni jestem. E...
Dobra, weź broń, weź broń i spróbuj ich pozabijać.
Czekaj. Dobra, czekaj.
Dobra.
Strzelam w nich.
Ja się tutaj, ja się tutaj zabarykadowałem, nie wpuszczam ich tutaj.
Ja jestem w zbrojowni i, i ich biję.
A strzelają ich w okno. Musisz, musisz zabić.
Wymyśliłem nowy plan. Że jestem przy ścianie i strzelam z, ze strzelby do nich.
Tutaj macie być.
Dobra, tylko czekaj, ja ich muszę...
O kurde. Zabili mnie prawie.
Muszę ich powstrzymać. Dobra. Zabiłem ich wszystkich u mnie. Idę do ciebie. Biegnę do ciebie, ile sił tylko mam. Dobra, biję ich.
Ja zginę chyba.
Czekaj. Ja ich zabiję, a ty weź im karabin.
Zabiję jakiegoś tutaj przy drzwiach. Eliminacji.
Strzelam w nich. Cały czas.
Mam, mam karabin.
Dobra, ja, ja się muszę wycofać.
Mam karabin. Mam karabin.
No, ja się muszę wycofać, bo ich, jest ich tam trochę za dużo. Ej, dobra, chyba nam się uda. <laughs> Dasz radę. Kurde. Zabiłby mnie prawie. Dobra, nasz... Strzela. <laughs> Nie wychodź. Nie wychodź z tego, tego. Z labo- laboratorium. Dobra, chyba czysto jest.
Może, może te części się nadadzą, żeby coś zbudować później, ale na razie to nie.
Pomóż! Strzelaj w nich.
Teraz wiem. To wszyscy czy nie?
Nie mam. Czekaj. O, ostatni został. Tutaj. Tutaj jest w tym. W przemowach.
Nie, dwóch, dwóch jest. Za drzwiami. Widzę ich tu. Czekaj. O, o, pamiętaj, oni mają, oni mają ten dobry karabin mega. On jest bardzo mocny.
Widzę ich.
Przygotuj pompę. Strzelbę.
Nie mam pompy, nie mam pompy.
No to masz. Szybko. Celuj ze spom. Ze strzelby. To są... Ich dwóch zostało. O ludzie!
Suka leży na plaży, kurwa, co leżysz? Co leżysz, dziwko? Co, chyba nie żyjesz? No to kurwa jeb ostateczne uderzenie kolanami na ryj, nie? Kurwy tak wjebało do ziemi, że aż bursztyny wyjebało w powietrze, no i chyba tyle, tyle z tej historii.
Dobra.
Dobra, jest. Załatwieni.
Yy, dobra, zabici chyba.
Dobra, dobra, szybko, cho- chodźmy do wyjścia. Musimy stąd wyjść jak najszybciej.
Dobra, chyba wszyscy zabici.
Czekaj, mo- może w hangarze znajdziemy coś. Tutaj nie ma prądu, ale przecież jest generator. Patrz.
No, w hanga... Ten. W magazynie też nie było.
W hangarze nie ma prądu, bo nie ma światła.
W magazynie też nie było prądu.
O Boże, tutaj są czołgi.
O. Tylko...
A może... Nie, dobra. Dobra, chodź, idziemy do wyjścia. Wezmę sobie to... O nie.
Co?
Wyjście jest zam zamurowane kamieniami.
O,
O kurwa!
o nie! Jeszcze tu zaraz... O nie!
Kamienie chyba się porozsypa... Kam... Chyba się za zawalił dach i się porozsypało.
A my... A windą nie wrócimy, bo nam spadła i się zepsuła. No to jesteśmy w...
No właśnie, w dodatku liny są mega wysoko, które ją trzymały, a nie pójdziemy po nie.
No to je... No to jesteśmy w kropce.
Jedyne co możemy zrobić, to z tamtej części, które były w laboratorium, zbudować coś, co zniszczy te kamienie.
Jakoś broń by się przydała.
Znam schemat takiego blastera, który jest tak potężny, że niszczy każdy kamień, ale nie wiem, czy wystarczy części, żeby go zbudować.
Ta?
No. Ale powinno wystarczyć.
Dobra, no to... Dobra, no to bierzemy się za robotę, nie?
No.
Mniej gadania, więcej roboty.
Dobra. Dobra, to idziemy do laboratorium. Czekaj, sprawdzę, mam... Nie, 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 nie da rady.
Ej, tylko muszę ci coś podziękować za coś.
Za co?
I jakby nie twój plan, że ty ich przywołasz, ja idę do magazynu, to byśmy już dawno zginęli.
No wiesz, ja tu kiedyś pracowałem.
O, o Jezu, wszędzie leżą karabiny.
No, dobra.
Może z tych części, które tutaj leżą, coś zrobię.
Ja się... Ja, ja się nie...
Ale obiecuję.
Jakby co, to się nie zbliżam do tej energii mocnej.
Nie, nie, ale, ale nie, spokojnie, bo tu jest szyba. Mo- możesz do niej tak podchodzić. Bo tu jest szyba.
Ale nie, ja się cykam, cykam się tej. Bo jak, jakby jak powiedziałeś, że się spalę
Ale mamy jedną rzecz. Tutaj gdzieś były, tutaj gdzieś są strażnicy, musimy mieć jakieś kombinezony. Ja mam ze sobą kombinezon, który jest odporny na to, więc mogę go ubrać i pobrać próbkę energii.
z tej energii tam.
Tak. Ale zgubiłem ten kostium, więc nic z tego.
O.
Mamy części, no i coś musimy zbudować, nie? Ale to będziemy musieli zrobić chyba w następnym odcinku.
Tak?
No.
No, a.
Ale możemy się postarać w tym. Jeśli chcesz.
Dobra, ale jeszcze muszę zrobić małą reklamę. Wiesz jaką?
Jaką?
Że wczoraj, wczoraj boksowałem się z komarem i wygrałem. Zabiłem go, więc zostawiacie teraz suba wszyscy, którzy teraz to słyszą, nie?
I piszcie, i piszcie w kom, i piszcie w kom hashtag komar.
Hashtag komar.
Żeby, żeby <laughs> pomścić tego biednego komara.
No. Ja, ja boksowałem się i wygrałem. Dobra, ale teraz się skupię.
Dobra, a my widzowie się będziemy brać za zabudowanie rzeczy, żeby to zrobić.
No, to chyba tyle, nie? Dobra. Więc poczekajcie chwilę. Dobra, już stworzyliśmy bronię.
Właściwie, no, mamy je, mamy, mamy nadzieję, że one rozwalą to i że gdzieś, i że obmurujemy to wyjście. Więc chodź, Słoniko.
Te, teraz idziemy, no.
Wiesz, chodź wiecznie.
Idziemy rozwalić te kamienie tą, tym, tą bronią.
Bardzo się postarałem, były tam jakieś śruby, więc postrzela...
Ej, co tu tak głośno?
Nie wiem.
Co się dzieje?
Tam coś było. Czekaj.
Tu jest pełno broni.
Teraz strzelamy. Patrz, rozwala się.
Uważaj! No bo prawie bym, prawie bym w ciebie strzelił.
Tak, rozwala się. Patrz, widzę tam wyjście.
Ano? Dobra. Dobra, czekaj, tu, tu jeszcze, jeszcze jeden kamień.
Teraz rozwalmy go.
Dobra, jest.
Czekaj, czekaj. Dobra, i co tam jest jakiś ten? Dobra, tam jest ten. Idziemy.
Dobra, chodź, idziemy. Dobra, ale biegamy, dobra. Czekaj.
Co?
Latarką nic nie widać. Dobra, na trzy, dwa, na trzy, dwa, jeden.
Tam, tam. No.
trzy, dwa, jeden. Aaaa!